Szczęść Boże, dzień dobry. Zgodnie z obietnicą z dnia wczorajszego, dzisiaj vlog w nawiązaniu do dwóch konferencji księdza arcybiskupa Fultona Sheena. Odnośniki do nich będą na dole. Czemu wybrałam właśnie taki temat, a mianowicie tą zapowiedź kryzysu Kościoła? Ponieważ arcybiskup Fulton Sheen jest znany w Polsce ze swoich takich ewangelizacyjnych tekstów, robi się coraz bardziej popularny, co mnie cieszy, bo uważam, że jest to ciekawy i oryginalny człowiek. Natomiast ja chciałabym zwrócić uwagę na nieco inny, właśnie ten taki prorocki aspekt jego nauczania, bo myślę, że ten sługa Boży jest trochę pod tym względem za mało znany, a ma wiele ciekawego do powiedzenia, stąd pomyślałam, że warto sięgnąć do tych dwóch konferencji. Niestety częściowo tylko są dostępne po polsku, co widać właśnie po odnośnikach. Co ważne, jedna z nich jest z roku czterdziestego siódmego, druga z lat siedemdziesiątych, więc no niejako mamy praktycznie ponad pół wieku od, od tego, kiedy on te swoje myśli wygłosił. Co warto brać pod uwagę? To, co jest w nich istotne, to jest jakby pokazanie już pewnych procesów w Kościele i w świecie, które się dokonywały, no właśnie, niedługo jakby po zakończeniu drugiej wojny światowej i później, i których skutki jakby pełne, czy jakby rozkwit tych problemów, choć może słowo rozkwit przy problemach nie jest zbyt <laughs> szczęśliwe, to, to jest ta sytuacja, którą my już dzisiaj widzimy na świecie. Pierwszy aspekt to jest taki, w którym jakby chciałabym nawiązać do tego, co mówiłam wczoraj w Słowie z pustelni. Czyli to jest ten aspekt jakby odrzucenia krzyża. Odrzucenia krzyża, które mm, oczywiście to ma jakby wiele takich praktycznych wymiarów, tak? Arcybiskup Fulton Sheen mówi właśnie o tym, że i w Kościele już jest trochę taki duch, że mniej się mówi o cierpieniu, o umartwieniu, że brak dyscypliny w szkołach, nawet w seminariach duchownych i że równocześnie mamy jakby bardzo dużą taką obecność zła w kulturze, w takim sensie jakby celebrowania wręcz tego, co jest złe.
On podkreśla, że zdolność do widzenia tej ogromnej ilości zła w dzisiejszym świecie mają tak naprawdę tylko ludzie, którzy naprawdę głęboko na co dzień żyją wiarą. I to jest jakby warunek, żeby jakby nie dać się pochłonąć światu i no nie dać się tak rozmyć, tak? Nie dać wpłynąć na to swoje duchowe myślenie. Sługa Boży przywołuje między innymi w tych konferencjach słowa Pana Jezusa skierowane do ludzi, w których jakby zarzuca, że jak to jest, że potrafią na przykład rozpoznawać czy przepowiadać niejako pogodę, a tymczasem nie są jakby zdolni do widzenia znaków czasu. Ten fragment z Ewangelii Łukasza tutaj wyświetla się odnośnik. Arcybiskup Sheen mówi o nadchodzącej epoce, w której nastąpi jakby powrót do religijności, ale nie religijności rozumianej jako pobożność, tylko jako swego rodzaju zderzenie dwóch wielkich religii i to będzie kult człowieka jako Boga zderzy się z chrześcijaństwem. I ja myślę, że my dzisiaj już możemy to zobaczyć. To, co on widział ponad pół wieku temu. Że nie ma już poczucia grzechu, że człowiek jakby jest sam dla siebie miarą. Ja też jakiś czas temu mówiłam o tym w filmie, do którego też odnośnik umieszczę na dole i zachęcałabym do obejrzenia. Film jest zatytułowany Kiedy jest się Bogiem. Mamy więc nie antychrysta, prawda, jako takiego wyglądającego, tak, jak szatan, tylko takiego po prostu wielkiego humanistę, który chce, żeby ludzie czuli się wolni, żeby nie czuli się obciążeni grzechem, żeby byli szczęśliwi i zamożni i dostatni. Wszystko, byle nie myśleli o życiu przyszłym. I w podsumowaniu jednej z tych konferencji on mówi też z takim bólem, że dzisiaj no nawet taka byle jakość się wdarła do kościoła, że nawet chrześcijanie zamiast być biali albo czarni mają taki, prawda, rozmyty szary kolor. I że nadchodzą czasy, kiedy to złoto, które się pomieszało z innymi składnikami, po prostu będzie musiało trafić do ognia po to, aby te składniki od niego oddzielić. Natomiast on nie mówi o tym, o tym czasie takim, który jakby przepowiada, jako o takim czasie kryzysu. On podkreśla, że to nie jest czas, w którym my powinniśmy być przygnębieni tą perspektywą czy smutni. Tylko mamy na to patrzeć jako na szansę, myśleć o tym jako o przemianie. Dlatego, że chrześcijanie zawsze są ludźmi nadziei.
I to tyle na dzisiaj tego vloga. Pozdrawiam bardzo serdecznie, zachęcam do tego, żeby sięgnąć do tych konferencji Sługi Bożego arcybiskupa Fultona Sheena. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji i do oglądania następnych filmów w następnych dniach. Niech Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.